Oscar, can you hold on for like one second?
Yeah. cztery P M, ja na potężnym zjeździe. Wrzucam jedną, drugą, potem cztery, będzie nieźle. Wrzucam na traki bez sens. Płacz w głowie, ciągle wrzeszcze, nawala mnie brzuch. Nie pomoże przeciw. Podwajasz kubek, ja podwoję cenę za życie. Choć nie ceniłem i prawie źle skończyłem. Znów odczuwam ciśnienie, chcę nagrać to wam wreszcie. Blokada weny powoduje, że nie wiem, gdzie jestem. Miałem czas w życiu, gdzie byłem samotny. Miałem czas w życiu, gdzie witały demony. Choć nie gadałem z nimi, to mówiły skocz. To teraz potrafię odnaleźć właściwe tory i nie chcę już takiej pomocy, gdzie ibu albo trunki zniszczyła mnie chęć ciągłej pomocy, ale nie do pogadania, a w jednym prostym celu, żeby zapomnieć o tym, co się działo. cztery P M, ja na potężnym zjeździe. Wrzucam jedną, drugą, potem cztery, będzie nieźle. Wrzucam na traki bez sens. Płacz w głowie, ciągle wrzeszcze, nawala mnie brzuch. Nie pomoże przeciw. Podwajasz kubek, ja podwoję cenę za życie. Choć nie ceniłem i prawie źle skończyłem. Znów odczuwam ciśnienie, chcę nagrać to wam wreszcie. Blokada weny powoduje, że nie wiem, gdzie jestem. Podwajasz kubek, ja podwoję cenę za życie. Życie. Znów odczuwam ciśnienie, chcę nagrać to wam wreszcie. Wreszcie. Blokada weny powoduje, że nie wiem, gdzie jestem. Yeah, yeah.